Witam Państwa bardzo serdecznie. Potwornie dużo anima składów, czyli co? Chyba się domyślamy, co to znaczy. Czyżby to był anima składzik? No, póki co na pewno. Z tym, że szczerze, będę wybierał magiczne ulepszenia. Ponieważ magicznych odporności zawsze jest mniej, więc uważam, że to jest dobra droga. Co my tu mamy? Herb oddziału anima. No dobra, no to się słowo rzekło. Tutaj jeszcze upgrade'ik jest. No to wręcz jeszcze... Poczekaj, nie muszę podbijać poziomu. Mogę zrobić tak i dać herbik. No i elegancko. Także na początku tak by to wyglądało. Damy sobie tutaj pasek szybko na Sylasa, mieczyk na Serafinę, no i lecimy z tym. Tutaj mamy Veigara. Więc co, moja teoria jest taka, że jeśli chodzi o oddział anima, to najważniejszy jest tank. Czyli w sumie taka sama sytuacja jak z Nitro. Kurde, on mnie tutaj ciśnie. No i co? No i w sumie przegrana. Ale spokojnie, możemy zacząć budować streaka rundę później. Natomiast tak, no tutaj dużo nie ma. Podbijemy poziom i dorzucimy Morganę, no bo Morgana zawsze jest spoko, pomoże nam szybciej spalić te jednostki. Nie mamy tutaj technika, bo normalnie bym technika dołożył. Ale no jest jak jest. Dobra, przygotujmy sobie w ogóle naszą kompozycję, żeby ją pokazać, jak to wygląda. Będzie to taka opcja, no bo emblemat mamy już zdobyty. Także emblemat pójdzie na Renektona i tak to wygląda. Dosyć blisko jestem Sylasa trójki, zastanawiam się, czy jak zrobię ekonomię, to czy nie warto to wziąć pod uwagę. Natomiast tutaj mam technika, więc chyba sobie dodamy. Zwłaszcza, że będzie pasował do Illaoi zaraz. No i proszę, rozpoczyna się wspinaczka. Aczkolwiek Graves to mnie tutaj ładnie wyjaśnił. Ale mam to do siebie, że zamiast skautować i się ustawiać na tych Gravesów dobrze, to ja podczas nagrywania jestem podwójnie bardziej leniwy i w ogóle praktycznie nie skautuję. Czy ja widzę łopatkę? Ej, no niestety zostaje zabrana. No weźmiemy sobie Shojina, żeby lepiej operować tą Serafiną naszą, żeby coś zaczęła zabijać. Jest Vayne, jest Sylas, ekonomia zregenerowana. No i dobra. Potencjalnie 5 oddziałów anima już mogę aktywować, ale jeszcze czekamy. Nie mam żadnej serii wygranych, więc myślę, że możemy poczekać spokojnie. Serafinka troszkę na pewno lepsza, troszkę szczęśliwsza. Chłopek dostaje w cymbał za to, że nam zabrał łopatkę. Dostajemy Gina. Tutaj sytuacja ekonomiczna się nie zmieni, więc wbijam level i zrobię 5 anima. Obrażenia magiczne znowu wybieram, bo w tym meczu sobie obiecałem, że przetestuję to. No i co? No i ogólnie gramy tą animę, bo tak naprawdę w tym patchu anima też jest mega grywalna, z tego co wiem. Także godna polecenia, także w tym patchu anime też trzeba nagrać. No i drodzy przyjaciele, no i zastanawiam się, kurde, za 2 dni rusza nowy sezon Diablo 2 Resurrected. Jeśli udałoby mi się zebrać 7 graczy oprócz mnie, to moglibyśmy zrobić fajny rekordzik i troszkę, kurde, fajne rzeczy zagrać. No i zgłaszajcie się, jak chcecie pograć Diablo ze mną i pobić jakiś rekord na świecie, to się zgłaszajcie, ja mogę wszystkiego nauczyć. Najważniejsze są chęci, najważniejsze jest, żeby tę grę sobie kupić, ogarnąć. No i czas, bo będziemy musieli naprawdę przywalić mocne maratony. Ale to są maratony rzędu jednego dnia, maksymalnie 2 dni i wszystko się powinno wyjaśnić. Także zgłaszać się do mnie. Zostawię formularz może dzisiaj w tym filmiku, bo w poprzednim nie zostawiłem. Także mam nadzieję, że teraz mi się uda. Dobra, Jumka się trafiła, prawie jej nie zauważyłem. Rękawiczki. Dobra, dorzucamy Shyvanę, popchnąłem level tutaj agresywnie. Morgana out. Rękawiczki na Illaoi. Mieczyk jeszcze na Serafinę, no i lecimy. Znowu ten Veigar, tym razem może się zemszczę. Jak na razie to ta anima ogólnie rekordowe obrażenia robi. My to. Cierniowa zbroja, lubię to. Przekręcimy i bierzemy cierniową. Zawsze ten front będzie troszkę lepszy, troszkę łatwiej będzie tutaj wygrywać. Zresztą cierniową i tak docelowo byśmy chcieli zagrać na Leonce. Cały czas trzymam tego duplikatora. Może zrobię nim właśnie tego Sylasa, zobaczymy. A tu jest kolejny Veigar. Także się kontestują trochę. Wygrywamy. Ulepsza się Wajka. Szybko strzeli. No to raczej nie jest dla nas. Także po prostu czekamy. Znowu ten Graves po tej stronie. Kurde, zapominam o tym. Ale szczerze, no nie wiem, czy mogę z tym wygrać w ogóle. Jakby, nieważne jakbym się ustawił, to chyba przegrywam i tak. O kurde, znowu łopatka. I znowu jej nie ma. <laughs> Natomiast to jest Leona. I cały czas jak mówię, że coś jest, to znika. No dobra, biorę Apheliosa, będzie Infinity Edge. Jhin się ulepsza. No, powiem szczerze, że byłaby tu opcja pograć takiego Jhina teraz. Zrobię tak, popchnę poziom, dołożę tak, dołożę tak i dołożę tak. Na Jhina sobie zrobimy takie rzeczy i let's go. Także teraz z pewnością mamy trochę więcej obrażeń. A tu się trafił naprawdę mocny gościu. Zrobił sobie egzo z tego. Także lekki piwocik tam zaszedł i mimo wszystko go dopadamy. Ale ekonomicznie bardzo dobrze ten gościu stoi. Nasza Leonka w ogóle kontestuje nas ten chłop. Ja pierdzielę. Co za ciapecznik niedobry. Dobra, jakoś, jakoś zwyciężymy w tej potyczce. Okej. Jąstka, super, będzie penetracja. I takie rzeczy. No to myślę, że możemy zrobić oblicze ducha. Dać jeszcze płaszczyk. Może to Dynamo na razie wezmę, jak tego Jhina gram. Natomiast w tym stage'u, tankując Sylasem dwójeczką, to może być trochę za mało, ale zobaczymy. Ten już ma Zaję też na 7. poziomie. Nawet dwie, jeszcze dwie Leony ma. Co ten chłop w ogóle, jak on trafia to, nie? Uważam, że to niesprawiedliwe. 7 oddział anima. Nawet nie musiał przedmiotów rozdawać. A idź pan, oszustwo. Rotacja. No dawaj. Dołożymy MF-kę. No i jest problem, ten chłop tak dobrze to wszystko trafia. Także może to wszystko, kurde, obejść? Bo mógłbym teoretycznie spivotować w Dynamo, zagrać tylko 3 oddziały anima, przedmioty na MF-kę i coś wokół tego, nie? Ale no szkoda, kurde, chciałem tego anima składa nagrać też. Dobra, mamy Zaję. Robimy tak. Oczywiście idę pod magiczne.
Wszystko na Zaję. I teraz tak naprawdę zamiast MF-ki mogłem chyba tego Sylasa jeszcze jednego wrzucić. Okej, znowu ten Graves. Ja do końca gry chyba nie będę o tym pamiętał, ale i tak bym przegrał chyba. Graves jest po prostu OP. No i dobra, teoretycznie powinienem tutaj siedzieć, aż wbiję Zaję dwójkę i Leonę dwójkę. Widzę Aurorę, ale oczywiście ten chłopek jest niżej, więc ją weźmie. Chyba że weźmie sobie Zaję. Okej, chyba będę mógł ją wziąć. Leonka jest. Jeszcze jedna. Dobra, Leonka tankuj. Ja tutaj robię porządki. Trzymam tę Serafinę cały czas, bo może by się udało znaleźć jeszcze emblemat. O, coś wygrałem nawet. Dobra, zregenerujemy sobie trochę ekonomię, bo tylko jednej Leonki brakuje. Może tę jedną łezkę bym przekręcił, ale nie, poczekamy jeszcze. Egzo. 7 sztuk. No ciekawe, czy się przebijemy przez tego Mordekaisera pancernego. Ale wygląda na to, że możemy się przebić. I proszę państwa, czyżby? Eliminacja. No i łopatka się zmarnowała. A mogła być moja. Dobra, ekonomii troszkę nam podbiło. No to może jednak idziemy dalej. Teraz tak. Na pewno potrzebujemy Voida dla Aurory w przyszłości. No i chyba jeszcze jednego sobie zrobimy Shojina, czy nie? Nie będzie. A tu naprzód zrobimy sobie specjalistyczny hełm. No i proszę, ta Zaja ma, kurczę, Radianta i ma też level 2 Leona. Także no niestety lepiej od nas. Jeszcze ma Renektona i Garena już w ogóle. My to wszystko też chcemy mieć. Także gościu ładnie potrafiał. Urgocik zamiast jednego Sylasa, czemu nie? Dobra, brakuje mi jednego Sylasa w ogóle do trójki. Ej, ja w ogóle mam jeszcze Wajkę na stole. To jest trzeci obrońca. To dawaj tutaj Vex. Urgot z emblematem, lecimy. Ale spuchnięty Ziggs. Kobuko też już stoi tutaj. Ale mamy to. Czyli eliminacja. I mamy top 5. Także widzicie, no anima skład, kurde, przyjemny jest. Leona się ulepszyła, to na pewno dobry znak, żeby trochę szerzej to rozstawić. Zeri dwójka. Dobra, gdzie jest ten Graves, co go cały czas... Tu jest, dobra, uciekam. Uciekam na prawą stronę. Zobaczcie, akurat uciekłem. Udało się chociaż raz. I to ustawienie sprawia, że mamy, kurde, realne szanse. Proszę bardzo. Ale ta anima skład odpadła i tutaj jest emblemat. O kurde, robimy to. Ten zabrał. Co za debil. Ej, on specjalnie to zrobił, nie? Ale hamuwa. Przecież mu to jest niepotrzebne. Ale hamuwa, nie pozdrawiamy, nie pozdrawiamy. Gościu jak stargetował, pewnie cały czas mnie obserwuje, nie? I takie byleby mu tylko popsuć. Dobra, poradzimy sobie bez tego emblematu. Tutaj Dynamo, także nam troszkę ucieka ta Aurora. Dobra, ustawmy się tak. O, ale mnie zbombił ten chłopek. Potężnie. Kurczę, jeszcze jedna runda, wolałbym ugrać ją. Ale wbijemy ten poziom już teraz, bo jednak tutaj jest ryzykownie. Może dałoby się... Jest Renekton. Ja tutaj powinienem prawdopodobnie iść po Czterech obrońców na splashu. O tym pomyślimy zaraz. O, oho. Kolejna eliminacja. Dużo eliminacji zrobiłem w tym lobby. Przydałby się ten Sylas, kurde. To by mi się trochę miejsca zrobiło. Ej, czekaj, kurde, ja tego gościa tak sflejmowałem, ale on ma Pandorę, nie? Więc może to nie było takie targetowane we mnie. Także wysyłam mu przeprosiny, przepraszam. To była zbyt impulsywna reakcja chyba. Także przepraszam bardzo. Mam nadzieję, że przyjął moje przeprosiny. Giant Slayer, uciekam spod Gravesa. I słusznie. I co? Uda się, czy się nie uda? Już nam się front wywala niestety. Ale Zaja jeszcze stoi, jeszcze odpali i mamy to. Także urwałem mu streaka, bardzo się cieszę. 10. level ma. Także on będzie chore rzeczy kręcił. Co my tu mamy? Jest Renekton. Dobra, zrobimy tak. To out. Dwóch obrońców na stół, żeby było czterech. I teraz kręcimy. Po prostu to powoli. Anima składzik. Damy mu jeszcze może te rzeczy, dopóki nie ma Aurory. A może niech trzyma po prostu. Kurde, tam są dwie korony. On tu rozbił jakieś rzeczy. Tutaj ma też korony. Potężne rzeczy się tu dzieją. Wydaje mi się, że to może być koniec mojego rumakowania, ale kręcimy jeszcze. Jest Garen. Kurde, Garen miał tu być. Chociaż w sumie, nie, to bardziej Viego i Aurora miała być. Och, ten Draven. Jestem pod Sejuani też. To jest 6 bastion, 5 szyfrowy. Ej, to jest mega dobry stół. Także raczej nie przeskalujemy tego. I chyba będzie wysiadka. Niestety tak. Natomiast Anima w tym patchu daje LPki, dlatego serdecznie polecam. Warto było nagrać. Dzięki, że jesteście. Wszystkiego dobrego i całuję w cyc.